Dzień wyjazdu, dzień dobry. Wygląda jak turysta, pato. Tu aparat, tutaj siatka, samo żarcie. I żeby było śmiesznie, ciekawe czy chłopaki ogarną, bo oni znają historię tą, którą ostatnio opowiadają, włamie na plac zabaw. Patrzcie, co założyłem. Są spodnie. Białe w niebiesko-czerwone łaty na debila. Dobra, idę do samochodu. Dzień dobry. Jadę na jeden dzień, a mam zapakowane kurwa y, milion rzeczy w samochodzie. To jest pojebana sytuacja. Dobrze, połowę zostawiam. Dobra, muszę ustawić sobie, oczywiście nagrywam z telefonu, cicho bądź. Jadę na stację zatankować, jadę do chłopaków. Jak mi się uda kupić uchwyt jakiś na telefon, to jeszcze będę w drodze wam coś pierdolił, ale nie wiem co. Na razie jadę. Zajebałem kawę i spierdalam. Jadę, nie ma... Trzecia stacja, nie ma żadnych kurwa uchwytów na telefon, żeby przykleić wszystkie zajebane z tych stacji. Ja nie wiem, co ludzie kurwa z tym robią, ale wszystkie pudełka puste. I jak poszedłem do pana, bo myślałem, że to takie pudełko wystawowe jest, to powiedział, że nie ma. I chuj. Także tu trochę z ręki, sto sześć kilometrów jadę prosto. Dobra, ogólnie mam dwie godziny czterdzieści minut drogi do tych baranów, to na drugą stronę Polski bym w tyle dojechał. Jeszcze z jakimś zadupiem będę jechał. Na razie jadę autostradą na Łódź, więc jest całkiem spoko. Znaczy autostradą. O ile można w Polsce autostradę nazwać autostradą. A potem będę musiał zapierdalać jakimiś sto kilometrów jakimś gównem. I będę jechał osiemdziesiąt na godzinę, co mi się średnio podoba. Ale dobra. Nie mogę wam nagrać nic więcej, bo z ręki to tak słabo nagrywać, jak się jedzie. Więc następna część będzie dopiero jak ten. Jak dojadę na miejsce. I będę ostatni oczywiście, bo ja się zawsze spóźniam. Miałem być na czternastą, ale musiałem jeszcze zasuwać do apteki, bo dzisiaj wszystko zamknięte i w aptece kupić jedzenie dla młodego, w sensie mleko. Bo żeśmy zapomnieli z żoną. No i tyle. I jestem spóźniony, będę spóźniony. Dobra, nara, widzimy się za, nie wiem, dwie godziny, a u was za chwilę. Nie więcej niż stówkę, tak zawsze się mówiło. Także pamiętajcie, ja jadę powoli. Więc nie proszę nie, nie przekraczać prędkości i jechać z normalną prędkością. Do stówki to jest maksymalnie, nic więcej. Bo przypał i dostaniecie mandat i wam zabiorą prawo jazdy. Dobra, nara. Pa, zobaczcie to. Krasnal z prawej, z lewej wysoki, aka Menago, aka No Goldzik i prowadzą mnie, ja se jadę. A oni mają to w chuju, oni jeszcze nie wiedzą, że nagrywam. O, i owce, które chciały ich zjeść. <laughs> Clayson z prawej. Ej, w ogóle słuchajcie tego. Patrzcie, co się odjebało. Check engine mi wyjebał. Jak tu dojechałem po jakichś dołach, to od razu check engine. I teraz trochę się dobrze nie pobawię, bo mi się samochód zjebał chyba. Przypał jest. Straszliwy. Kurwa, gdzie oni mnie prowadzą? Ja tu dojechać nie mogłem.
Ja przed kamerą nie
Idziemy do Narni.
Do Narni.
występowałem.
Najpierw... Chuj, że najpierw pokazujemy pierwsze piętro, a dół można było zobaczyć, ale dobra.
Powinieneś tak od bramy wejść, kurwa, nie? Tu mamy, o, sypialnię.
To potem zrobię i będzie przycięte.
Mamy sypialnię, gdzie będziemy spać najebani. Jedna sypialnia.
Dobra.
Tu druga zagospodarowana.
Zajebiście.
I oczywiście Narnia.
I Narnia.
I mamy Narnię, gdzie...
Drzwi kurwa się otwiera.
Gdzie Freta będzie spał, no.
Tu jak ktoś kogoś wkurwi, to się go wpierdoli i zamknie. Czyli mnie.
Dokładnie.
No i dobra.
Idziemy na dół.
I zajebiste zejście.
Sojo! W sensie, kurwa, Olsza zapierdolił, a potem ten to dobił. A nie, chuja, on skoczył na to.
Nie no, to się ktoś na bank zjebie.
Nie, to widziałem, rzeczywiście. Napisz, kurwa, i stają.
I wejście do trójkąta.
Tak.
Siema.
Siema.
Idę pokazać dalej. Tutaj jest jasno.
No tak, już dałem mu też. Kuchnia. Oczywiście przyjechaliśmy tylko na dwa dni, ale lodóweczka jest pełna. Nie wiem, kurwa, kto to zje.
Ja pierdolę.
Sajo, Olsza.
A tu jest kibel.
To jest kibel.
Nie byłem w kiblu, pokaż kibel.
Lepszy niż u, niż u mnie.
No bo ty masz kurwa poza chałupą. To jak w kiepskich.
Prysznic.
Tak, ja, ja idę im powiedzieć.
O kurwa. Co?
Patrzcie, kurwa. This, this is, pokaż tu. This is kibel. I have kibel on the klatka, kurwa. I, mu, i muszę zapierdalać piętro niżej. Kurwa, lepiej, lepiej niż kurwa u mnie w domu.
Siema. Idę wam pokazać kurwa jak to jest zrobione wszystko. I powiem wam szczerze, mimo że są tutaj ludzie, to ja jakoś jak jestem z chłopakami, to się nie boję nagrywać. Bo tak to jak wychodzę na dwór i boję się, że mnie ktoś minie, to przypał jak skurwysyn jest. <clears throat> W sensie, że o debil nagrywa, wiecie o co chodzi. Tylko tu kurwa jakoś to trzeba było podnieść. Czekajcie, bo to brama do Narni jest. Dobra, patrzcie to, ja wam teraz pokażę. Tu mamy domek, jak ktoś będzie wkurwiony na kogoś, to go tam może zamknąć. Tu mamy jakiś stolik. I uwaga, tu warta płynie. Tylko ta warta jest taka jakaś ścipy. W sensie, jak wam to powiedzieć, ona jest jakaś taka kurwa mała ta rzeka. I ja tak w chuj żałuję, bo tu nikogo nie ma, zobaczcie.
Tu jest pusto jak chuj. Ja tak żałuję, że wędki nie wziąłem, bo bym ponakurwiał normalnie tak o. I tam na osiemdziesiąt, o tam jest jeszcze domek jakiś taki ścipy postawiony między drzewami. No i chuj. I to jest nasz ośrodek. I mało tego, że jest godzina tam osiemnasta i grilla robimy trzy godziny, jeszcze nic nam się nie usmażyło, to stwierdzam, że iż gdyż mamy petardy. Mason wpadł na zajebiście genialny pomysł kupienia petard w sklepie pirotechnicznym i powiedzieli, że o pierwszej w nocy jak wszyscy no spali, bo to są ludzie. To on pierdolnie petardy i wszyscy wybiegamy, kto to kurwa, żeby nie było przypału, że to my. A poza tym będzie jeszcze live palony, za czym co z tego wyjdzie, bo sam jestem ciekaw, tylko żeby żadnych brzydkich słów nie było, bo bym bana nie chciał dostać. A tu ogólnie wszystkie domki, o, akurat obok nas ktoś mieszka, nie? Czekajcie, bo ja bramę muszę zamknąć. Akurat obok nas ktoś mieszka, a wszystkie inne domki, czyli nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, kurwa, jest osiem domków. Dwa są zajęte, akurat ktoś obok nas. I nic poza tym. Jak... Kurwa, ja się śmieję, że zamykam. Kurwy. Co? Jedną ręką ciężko. Oprowadzałem widzów po tym. Po ośrodku. Nie.
W tym ośrodku jak to gęski.
<laughs> Normalnie. Zobaczcie, mamy zajebisty basen. Co? O, poczekaj, a to basen jest oczko, czy basen jest basen?
Basen, basen, tam masz
Basen i oczko ma.
Dobra, tu jest basen. Nie wiem, kto by się tu kąpał, ale jest. I tam jest bagno, y, oczko, przepraszam, bagno bym chciałem powiedzieć. Pa. To ma dwa centymetry głębokości, tu dna nie widać. I tam mamy samochody.
Chodź, pokażemy ci sportowców.
Dobra. Z prawej jest Rudy, zwany Kozią.
Witam serdecznie.
<laughs> Przed nim jest nauczyciel, aka menadżer, aka Wojtuś Goldzik.
Nie znam.
Nie znam, dobra. I na samym przodzie idzie Chlejson, y, Mason. <laughs> Idziemy, nagrywamy.
Sportowców udawać.
Dobra. I chłopaki mają kosza. Grali minutę dwadzieścia trzy sekundy. I nikt nie miał kurwa już kondycji.
Patrz to, patrz to. Kurwa, wyszło.
<laughs>
Nie! Dojebanie.
Myślę, że Gibi by się tu popisał, bo on jeździł na zawody.
Gdzie z tym jedzeniem biegasz? Zjedz sobie spokojnie, spokojnie.
Zawody w jedzeniu chyba, kurwa.
O! Kurwa, dobra.
<laughs> Ej, czekajcie. Kurwa, tu są następne domki. Ty, ej, kminicie to? Cho na chwilę, chodźcie. Ej, zobaczcie, jest w kurwę domków, dwanaście, nie? Czemu kurwa my mieszkamy obok kogoś? Jakby nie mogli tu jednych?
Bo przygotowała taki domek.
Powinniśmy mieć każdy swój, kurwa.
Znaczy nie no, chodzi o to, żebyśmy byli daleko od ludzi, a nie...
No tak.
Ty, kurwa, stoi bez kitu.
I są, kurwa, ja myślałem, że tylko owce są.
Ona cię oplu... Co ona robi tą nogą?
No jebnie cię zara. Już tam ładowała kilka. <laughs> Manę ładowała jebana.
Kici, kici, no kurwa lamy, debil. Ty, ale bez kitu, owca i lama jest.
Ty, chodźcie, chodźmy opluć.
Jeszcze biała jest.
Ja nigdy nie byłem opluty przez ciebie.
Ale czajcie, że tu są domki dla ludzi?
O kurwa, wstał jebany.
No ale to co ci zrobi owiec?
Chodź, ale pachnie.
No, siema owiec.
Jak w domu. O kurwa.
No, ja cię dotknę. Dawaj nocha. Ale fajny owiec.
Tamto to kurwa.
Tam się odsuwam, bo ona jest kurwa, ona cię opluje jak chuj.
Ja to chciałbym być opluty, pluj mnie.
O kurwa.
Nie no, ale ty masz
Opluje.
Ale tu ma kury, zobacz jakie kury.
nocha, kurwa.
No ma, ale to nie gryzie.
On ma takie, takie ma.
Jak ujebie dwa palce.
No siła.
Ale lama?
Kurwa, strasznie.
<laughs> Się owcy boi.
Bo nigdy nie byłem, ja tam wiesz.
Ale ze Śląska.
No w Śląsku.
No, tam węgiel mi biegał, <laughs> ale nie kurwa o co.
<laughs>
Ej, kurwa.
Lama opluje kogoś jak chuj.
Pa. O kurwa.
Kurwa, nie wiem, kto się bardziej przestraszył, ja czy ona.
Chodź, ja ci pogłaszczę, chodź. Chodź, kici, kici. Chodź tak.
Kici, kici. Do lwa, kurwa, kici, kici.
No nie bój się, nie bój, nie bój. Ona jak w tej bajce ma te zęby takie dolne, tak. Tak wystawione. To są dolne?
Ja obstawiam, że na kogoś opluje.
No dolne to są. Widzisz? Bo wystają tak, kurwa, a nie, a nie tak.
Ty jesteś spoko owca, nie?
Owca.
Ta to jest lama czy alpaka, kurwa?
A jakich... Co za różnica?
A jak ja to mam rozróżnić? <laughs> Chuj go wie, ja pierwszy
A co to jest za...
To
raz
A, a to nie jest to,
jest to
widzę tak.
że...
samo?
Ja pierwszy raz widzę.
A nie, że alpaka to jest ta, co skacze po skałach, kurwa? Ten kozioł taki?
Nie, to jest koza.
Koza. No ale alpaka właśnie.
A skąd czy ona nie skakała kiedyś, kurwa?
<laughs>
Ty, ale ma kolczyk zajebisty.
Ty, mała!
Kurwa.
Ona pluje sto procent.
Uważaj, bo tu też kupa. Tu też. Trzyma.
To one srają przez kratki.
Chodź.
Ciekawe, czy to są te właścicielki, nie?
O kurwa, warczy na mnie jebana.
To jest wkurwiona straszliwie. Ale jakie oczy ma fajne, poka oczy.
Broni. Starej broni. Ty, ale pojebane oczyska.
Ona jest wkurwio... Ale ona jest wkurwiona.
Nie po tych samych rodzicach, kurwa.
Oj, ona się ładuje, stary.
Manę ładuje.
No.
Chodź tu. Kurwa.
Nie ufałbym tym oczom. Że się w lodówce nie mieści. Kurwa, zupki chińskie żrą.
Kurwa.
Debile.
Gdzie ty chcesz to kurwa wjebać? No pojebej.
Jak ty?
Jak to pierdolnie.
Ginie, pokaż się!
Kurwa, jak w kościele.
Oj, teraz jebie.
Siarką.
No tak, no dlatego mówiłem.
I tu kurwa jak...
Potrzyj kurwa lampę, a nie stoisz jak debil.
Aladyn kurwa.
O.
Kierowcy.
Kurwa. Się robi się. Dobra, kurwa, więcej szaszłyków nie daję. Pięć, każdy po jakimś
Ja tam nie chcę, za ostry ewidentnie. Także sobie weź dwa.
Za dwie minuty będzie gotowe.
Tak.
Nie odchodź.
Przy tej ilości węgla i przy tym, przy tej odległości, kurwa.
Nie otwieraj, bo zaraz trzeba... Trzeba zdejmować kurwa zaraz.
Tak zwany szybki grill. Razy trzy. <laughs> No nie, no nie, nie oblewaj mnie, kurwa, debilu. Kurwa, mówiłem, nie wchodźmy na serwery z mnożnikiem.
To trzeba mózgu użyć, Mason.
Tak.
Minutę później. <laughs> Kurwa.
Chyba na moich błędach się kurwa uczy.
No nie, tą dopiero położyłem, no.
No, dopiero!
Za, za minutę...
Dopiero.
No i masz, już jest kurwa zwęglone. I co kurwa?
Za, za minutę kurwa przerzucimy.
Ja surowego nie chcę. O, za, zajebista. Lepsze kurwa niż te twoje schaby jebane.
O kurwa! Ty! A ci to by pomysł, żeby całe pierdolić.
Co całe?
Cały węgiel kurwa.
Nie wiem, mnie tu nie było.
Ja nic nie wiem, kurwa.
Ty, Freta pierdol cały była. Freta do mnie, pierdol cały. Mówię, no to chuj. <laughs> Patrz jaki zajebisty.
Ale fajnego grilla mamy.
Ale
O, już się kiełbasa zrobiła. Czekaj, dokładnie ci mówię, pięćdziesiąt sekund minęło.
Nie no naprawdę, McDonald's nie, to przy tym wymięka.
Stary, w McDonaldzie wolniej robią niż my tutaj, kurwa.
Kurwa, to się nazywa fast food do chuja.
Oni wolniej odgrzewają gotowe niż my kurwa pieczymy. Bierz tego kija, tylko nie wypierdol, proszę cię.
No, wypierdolona będzie.
Wypierdolicie jak chuj.
Tak.
Czekaj kurwa.
Kurwa.
Jebany
Debile.
Kurwa trzyma się, nie ruszamy.
Daj to kurwa, bo...
I teraz tam wyżej będzie mniejsza temperatura.
Kurwa proszę. Teraz to, to jest kurwa niedorobione na dół kurwa.
Chłopaki, jak tam te kiełbasy wasze?
Zajebiście.
Dogrzewają się.
A co tam nie pykło?
Po gryzie kurwa degustacyjnym stwierdziliśmy, że surowe.
Czekajcie, ja, ja powiem, co nie pykło. Freta...
Kucharz, kurwa, kucharz!
Ja? A wy kurwa co zrobiliście? Ciemne spaliliście. Ja wam powiem, co nie pykło. Osobnik nagrywający stwierdził: Mason, dawaj cały worek węgla do środka. Co Mason zrobił? No wpierdolił.
I spierdolił przy okazji.
Ta, zesraj się.
A nie dam.
Ale Newik twierdzi, że jego jest dobra.
Tak.
Ta. Spierdalaj.
Co cię boli?
Łeb mnie boli.
Od czego?
Od kurwa twoich głupich pomysłów, <laughs> debilu.
Ale on kurwa tyle kiełba... Tyle zostawił tylko. <laughs> Ale się pierdoli.
Rudy! Jak ten twój kiełbas?
Dogrzewa się. Twoja dupka nieupieczona była.
Czekaj, zobaczyć jaką ilość dogrzewasz, dobra? A, czyli reszta była okej. Dobra, rozumiem. To ja idę. Ja wam pokażę, jak się rzuca.
Ale nie mogłam dać tego po sobie poznać. Co nie znaczy, by ktokolwiek zwrócił na to uwagę. Mogłam patrzeć na ulicy nazywa.
Dobra, jaką książkę czytasz?
Kurwo jebana.
Powiedz.
Czarujący mężczyzna, taki jak ja.
Freta. Ale który, który się zerwał?
Ja pierdolę.
Nie, ja się nie zerwałem.
<laughs> Się nie zerwałem, kurwa.
No i co? Koniec meetupa, wracam sobie do domciu. Ale jeszcze na sam koniec, oczywiście bez podsumowania nie byłoby, wiecie, filmu. W sensie pewnie widzieliście tylko wstawki, nie, bo nie dało się to jakoś super zmontować, wszystko nagrywane telefonem albo telefonami, więc to trochę słabo. Ale jeżeli chodzi o całe nasze spotkanie, to okazało się, że Rudy najbardziej odwalał i był najzabawniejszy. Mason wypił dwa i pół drinka, to tak jak miałbym podsumować. No i Goldzik, zwany inaczej chudym. Yy, mogę powiedzieć, że ten to wypił chyba najwięcej i tak jak zawsze źle się czuje po alkoholu, to następnego dnia czuł się dobrze. <laughs> Także jeszcze został oczywiście Newik, ale o Newiku za dużo nie mogę powiedzieć, bo Newik pił równo i, i po prostu żeśmy się dobrze bawili. Mam nadzieję, że wam się taki, nie wiem, vlog z, z urywek podobał. Trochę żeśmy poprankowali, raz udało się sprankować Newika. Dużo rzeczy pewnie nie zobaczycie. Był też live, który był tylko na Twitchu, bo tak udało nam się tylko połączyć.
E, no i tyle. A, i jeszcze z takich smutnych rzeczy rozjebałem samochód. W sensie niby jadę do domu z, jak to się mówi, sercem na ramieniu, bo wywaliło mi check engine, udało się tylko sprawdzić, że rozjebałem po drodze jadąc w pierwszą stronę sondę lambdę albo kolektor. Takie informacje pokazała aplikacja, którą na szczęście miał Newik i, i tyle wiem, więc coś jest rozjebane. Do domu chyba dojadę, bo to raczej nic takiego, co by mogło mnie zatrzymać, ale no, za wesoło nie jest. A żeby było śmiesznie, to oczywiście zapaliło mi się to gówno y, pięćset metrów przed tym. Tak pięćset osiemset metrów przed dojazdem do chłopaków, więc od razu na samym początku się zrobiłem smutny. <laughs> I nie było za wesoło. No ale to tyle. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Nie wiem, kiedy następny meetup. Szkoda mi było od chłopaków wyjeżdżać i ogólnie mam nadzieję, że się spotkamy z nimi jak najszybciej. Być może jakieś P G A, o ile pootwierają nam takie rzeczy, to wtedy tak. A ja się żegnam, trzymajcie się. Cześć.